Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dziś robię mały okrągły blacik, który zastąpi blacik z M D F-u w pewnym stoliku. Okrągły blat już robiłem i jest o tym film, który właśnie wyświetla się w karcie u góry. Ale tamten pokazywałem Wam, jak wycinać i równać za pomocą frezarki z cyrklem. Ten natomiast pokażę Wam, jak frezować za pomocą szablonu. Klejonkę mam już przygotowaną wcześniej. Ważne jest, aby przed cięciem i frezowaniem wyszlifować na płasko powierzchnię. Nie może być na niej żadnych nierówności typu zaschnięty klej czy szpachla. Stopa najpierw wyrzynarki, a później frezarki nie może przesuwać się po nierównym. Każde drgnięcie na stopie narzędzia odbije się nierównym cięciem czy frezowaniem. Gdy mam już powierzchnię przygotowaną, przykładam sobie mój szablon. Ja swojego nie musiałem specjalnie przygotowywać. Użyję po prostu starego blatu z płyty. Pierwsze co, odrysowuję jego kształt. Zwróćcie uwagę, że są w nim dwa rowki, które również będę musiał wyfrezować. Więc szablon ustawiam tak, aby rowki były równolegle wzdłuż włókien klejonki. Gdy już będę miał kształt odrysowany, przechodzę do ucięcia nadmiaru materiału. Odrysowana linia będzie końcowym wymiarem, więc za pomocą wyrzynarki wycinam mój okrąg z dwumilimetrowym zapasem. Im zostawię mniejszy zapas, tym łatwiej będzie mi frezować. Zbyt duży zapas powodowałby większy zbiór frezem, więc byłoby łatwiej o wyrwania, bardziej męczyłbym frezarkę, jak i sam frez. Więc im mniej tego materiału zostawimy w nadmiarze, tym będzie nam wygodniej później. Kolejnym etapem po wycięciu będzie połączenie szablonu z klejonką. Jeśli chcecie zrobić coś, co od spodu będzie niewidoczne, możecie go po prostu przykręcić na wkręty lub przybić na dwa trzy sztyfty. Lub możecie też to zrobić bezinwazyjnie, tak jak ja za chwilę na filmie. Użyję do przyklejenia dwustronnej taśmy klejącej. Będzie trzymać na tyle solidnie, że nie rozdzieli mi się podczas frezowania. Bez większych problemów będę mógł później rozdzielić i nie pozostaną mi żadne ślady po tym. Czas na samo frezowanie. Ustawiam frez tak, aby łożysko całą powierzchnią opierało się o szablon, a ostrze leciutko wystawało poniżej frezowanego materiału. Zwróćcie uwagę, że w tej chwili przesuwam frezarkę do siebie, a nie tak jak zazwyczaj od siebie. To dlatego, że w klejonce jestem na wrażliwym miejscu na frezowanie. W miejscu, gdzie włókna poprzeczne przechodzą wzdłużne. W tym miejscu najłatwiej o wyszczerbienia i wyrwania. Dlatego też zmieniłem ruch prowadzenia frezarki i zmniejszyłem docisk do szablonu. Nawet te dwa milimetry pozostawionego zapasu lepiej przefrezować na dwa czy trzy razy, niż ma złapać i wyszczerbić materiał.
W miejscach, gdzie włókna idą w poprzek lub wzdłuż normalnie, dociskam łożyskiem do szablonu i jadę jednym ruchem jadę dookoła. Na filmach zawsze wszystko wygląda na proste i trwa tylko chwilę. Teraz macie obraz puszczony bez przyspieszenia w czasie rzeczywistym, aby zobaczyć, jak faktycznie wygląda prędkość frezowania. Jak widzicie, nie jest to prędkość kosmiczna. Powoli, a do celu. Ale też nie można frezować za wolno, bo wtedy będzie przypalać. Po kilku frezowaniach wyczujecie bez problemu, z jaką prędkością frezować. Frezarka sama Wam da znać głosem swoim i efektem yy, swojego frezowania, na jaką prędkość optymalną możecie sobie pozwolić. Odrywam szablon, jak widzicie, bezproblemowo. I co najważniejsze, bez żadnych śladów. No i teraz zabieram się za frezowanie rowków. Oczywiście najpierw dobrze muszę wymierzyć odległości. Przymocuję sobie kawałek listwy jako przykładnicę, o którą będę opierał frezarkę, tak aby linia frezowania była idealnie prosta i równoległa. Grubość tego blatu to około trzydzieści milimetrów. I mając frez o takiej wysokości roboczej, zwróćcie uwagę, że nie będę tego frezował na raz, tylko na kilka przejazdów. Za każdym razem zagłębiając się coraz bardziej. Pamiętajcie też, żeby takie frezowania, gdzie potrzebujemy stopniowo się zagłębić, robić od spodniej strony. Dlatego, że bardzo łatwo przy zmianie głębokości i ponownym zagłębieniu o wyrwanie, co też zobaczycie za chwilę i mi się przydarzyło. Dlatego lepiej to robić na materiale z niewidocznej strony, łatwiej to później będzie naprawić lub zamaskować. Jak wspomniałem, frezuję na kilka przejazdów, po kilka milimetrów za każdym razem głębiej. W ten sposób nie męczę frezu, nie mam przypalonego materiału i frezowanie idzie łatwiej. Wybiegając już do przodu, powiem jeszcze, że po zrobieniu rowków jeszcze czeka mnie frezowanie krawędzi frezem zaokrąglającym. Ale tam komentarz jest już zbyteczny. Filozofii żadnej nie ma. Następnie będzie szlifowanie, wodowanie, delikatna przecierka po wodowaniu i olejowanie. I tak się kończy historia tego blatu. A jak się kończy jego historia, to znak, że czas się żegnać, bo film też dobiega końca. Mam nadzieję, że materiał był dla Was przydatny i że frezarka i samo frezowanie nie będzie dla Was już takie straszne. Tak więc na końcu zapraszam Was na zakupy do mojego sklepu w w w kropka gizmo garaż kropka p l. Za chwilę zobaczycie, co w nim nowego. Zapraszam Was również na najlepsze forum stolarskie, czyli kornikowo kropka p l. No cóż, trzymajcie się, wiosna idzie, dużo Wam ciekawych projektów życzę. Zostawcie po sobie ślad, pamiętajcie, łapa i komentarz. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!
A w sklepie wśród nowości znajdziecie piły znanej z bardzo wysokiej jakości firmy Freud. Oprócz tarcz firmy Freud ma w swojej ofercie również inne narzędzia, takie jak frezy, otwornice i takie tam. Na razie na stanie mam piły do elektronarzędzi i pilarek stołowych, zarówno do drewna, płyt, aluminium. Ale jeśli potrzebujesz innych rzeczy niż tylko te, co są na stronie sklepu, to dzwoń lub pisz. Na pewno jestem w stanie Ci to ściągnąć w atrakcyjnej cenie. Pozdro, trzymajcie się.